Hej, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku z gry Farming Simulator 22 na moim kanale na mapce Rogatki. Pierwszy odcinek taki pełnoprawny, gameplayowy z mapki Rogatki. Pozdrawiam na samym początku jednego z widzów, który domagał się, wręcz nalegał, żebym go pozdrowił, także Skuterek, pozdrawiam cię i jak najbardziej z tego miejsca na samym początku odcinka, żebyś nie przegapił, ale obejrzyj do końca. Moi drodzy widzowie, jeżeli chodzi o rogatki, to ci, którzy nie goszczą na live'ach, to oczywiście będą mieli tutaj małe wprowadzenie. Jest to pierwszy nasz sezon, jeżeli chodzi o tą rozgrywkę. Sporą część prac początkowych wykonaliśmy sobie już na live'ach. Live'ów było w sumie 3 z tej mapy, także tutaj zdążyliśmy sobie parę kwestii też zorganizować, zrobić. Postawiliśmy sobie też tutaj silos, pokosiliśmy nasze dwa pola, a pola, które posiadam na tą chwilę na sam początek rozgrywki, to jest pole numer 1 i pole numer 19. Daleko od gospodarstwa nie odeszliśmy, to też ze względu na to, że to jest małe gospodarstwo, będziemy tutaj sobie bazowali na tym gospie na małych bądź też maksymalnie średnich maszynach. Mamy tutaj też już parę bel słomy, część została sprzedana. Zdążyłem też zaciągnąć mały kredyt, tak, zgadza się. Każdy normalny zaczyna z kredytem, nie oszukujmy się. Z racji tego, że na tej mapie nie startowaliśmy w ogóle z kredytem i maszyny sobie wymieniłem, bo jak widzicie, to tutaj zacny Zetorek tutaj sobie u nas stoi. I mamy też właśnie bizona. No i jeszcze tutaj mam jego mościa, który powinien był pracować, ale został zablokowany przez to drzewo. Ja chyba sobie zrobię tak, że zatrudnię sobie tutaj normalnego pracownika, bo coś mi się wydaje, że on się będzie tutaj blokował. Mogłem puścić na courseplayu po prostu, żeby dwa razy dookoła opierdzielił. Albo trzy razy, wtedy miałby miejsce. Moja wina. Nie zganiam tego w żaden sposób na courseplaya, także na spokojnie tutaj do tego podchodzimy. To, co gdzieś tam spierniczy, to sobie po nim poprawimy. A my dzisiaj zajmiemy się, moi drodzy, siewami. Pole mam przygotowane. To będzie pole tutaj, które znajduje się nieopodal naszego gospodarstwa. Tutaj było to pole zaorane. Kamieni zbierał nie będę, ze względu na to, że na chwilę obecną fundusze mi na to za bardzo nie pozwalają, żeby wypożyczać czy też kupować kolejne maszyny. Więc te dwa pola będę sobie chciał zasiać. Na pewno tutaj będzie na tą chwilę się pojawi jęczmień, ponieważ kury mam. Jak widzicie, już kurnik tutaj na gospodarstwie mamy domyślnie, więc kury też od razu tutaj mamy. I one na razie mają co jeść, zdrowie mają 0%, nie wiem dlaczego. Nie mają wody? Jaja? Pasza białkowa, pasza energetyczna, podstawa, a dobra, bo ma tutaj Maize Plusa. Okej.
To by się mogło zgadzać, że one potrzebują tutaj jeszcze podstawowa żywność, pasza soczysta. Więc to jeszcze sobie będziemy się w to zagłębiać, jeżeli chodzi o tego Maize Plusa. My natomiast dzisiaj zajmiemy się, tak jak już na samym początku wspomniałem, to siewami. Tymże moim zacnym traktorkiem, dzisiaj bez Saiteka, nie kieruję sobie na Saiteku, widzicie go o tam. Saitek jest przykręcony, bo czasami po prostu nie mam ochoty grać na kierownicy, więc sobie gram po prostu jak kiedyś, <laughs> że tak powiem, na klawiaturze i myszką sobie działam. Czasami jest wygodniej i tak jak mówię, jakaś taka mała zmiana. Nie zawsze mam po prostu ochotę. Saitek jest bardzo fajny, polecam. Jeżeli macie wolne 9 stówek do wydania, to oczywiście jest to spoko rozwiązanie. Odpalimy, najpierw muszę rozłożyć oczywiście. Znacznik sobie wypuścimy. Odpalimy siewnik i w dół. Zastanawiam się, jak dużo... No i tutaj ten ciągnik. Dlaczego akurat ten ciągnik mi się tak podoba? No bo dźwięk. Nie wiem, na pewno to słyszycie, ale dźwięk tego ciągnika jest po prostu no niesamowity. <laughs> Poza tym, kurde, no ładnie tutaj rzuca mną jak szatan dosłownie, można by było powiedzieć, cytując klasyka z internetu na filmiku. No dajemy na razie radę. Z poziomu kabiny nie mam też podpiętego teraz laser clipa, bo no tak jak mówię, czasami tak na lajcie jest mi też wygodnie popykać. Więc jak z poziomu kabiny jesteśmy, to widzimy, nie możemy się teraz, jakbym się tam gdzieś obracał czy myszką ruszał, musiałem sobie po prostu w ustawieniach w grze wyłączyć funkcję sterowania głową. Plan na dzisiaj, na to, żeby zrobić, to jest po prostu zasiać tutaj na tym polu. Wstępnie myślałem o zakupieniu tej tutaj łąki, ale okazuje się, że na dobrą sprawę przyciszę sobie chyba te maszyny jednak, bo pewnie są troszeczkę za głośno. Tak mi się wydaje. Głośność pojazdów, głośność pojazdów. Dobra. Zmieniłem swoje zdanie ze względu na to, że no, mam troszeczkę owsa do sprzedania w silosie. Gdyby ktoś chciał kupić, piszcie w komentarzu oczywiście, 22 tysiące litrów owsa mamy do sprzedania. Pokaż wahania cen. No i wahania cen tutaj na styczeń nam przypada, że całkiem w miarę przyzwoita cena tutaj będzie. Nie wspomniałem jeszcze, na jakim poziomie trudności gram na tymże gospodarstwie. Jest to poziom trudności średni, więc czyli ten normalny, podstawowy, nie jest to łatwy. Gdzieś tam rozmawialiśmy często na live'ach, że nie powinienem już grać na łatwym, tylko na średnim. Zazwyczaj wybierałem ten poziom trudności łatwy ze względu na to, żebyśmy mieli dosyć dynamiczny rozwój, jeżeli chodzi o nasze gospodarstwa i żeby cały czas coś się tutaj działo. Natomiast na początku tutaj wydaje mi się, że świetnie się sprawdzi ten poziom normalny. No i też będziemy sobie ewentualnie jakieś kwestie nadganiać na live'ach. Pierwsze żniwa mam za sobą.
Słomę mam, sprzedałem. Za chwileczkę też wam pokażę, ile tutaj udało się wziąć tego kredytu i na co ten kredyt wzięliśmy. Po pierwsze to kredyt został wzięty na rozsiewacz do nawozu i na prasę do prasowania słomy, bo miałem tą słomę i nie chciałem jej zbierać za bardzo luzem, więc wzięliśmy sobie prasę do słomy, prasę taką z Modhuba sobie pobrałem, ona tam dużo nie kosztowała, jakieś 22 tysiące, powiedzmy, że była nowa, niebita, tak pisało w ogłoszeniu, więc nie ma tragedii. Natomiast też kupiłem sobie rozsiewacz do nawozu i do wapna, bo gramy tutaj na full opcji, jeżeli chodzi oczywiście o precyzyjny farming, więc precyzyjny farming też jest tutaj zaimplementowany. Dodałem sobie też Maize Plusa, którego sam, powiem szczerze, na chwilę obecną nadal się uczę, bo nigdy nie grałem na Maize Plusie. I właśnie z tymi kurami też teraz się okazuje, że jest mały problem. Będę musiał gdzieś tam poszukać jeszcze tej reszty karmy, która kurom będzie potrzebna. Dodatkowo co jeszcze tutaj mamy? Mamy uszkodzoną przyczepę, którą jeżeli obserwujecie kanał w miarę na bieżąco, to na jednym z shortsów widzicie, co się z nią działo. Latała tutaj, ja wiem, że na rogatkach są duchy, można je spotkać o 23 na cmentarzu, ale w biały dzień na moim polu duchy uprowadziły moją przyczepę i ona mi zaczęła latać, więc było dosyć creepy. Na szczęście zachowałem zimną krew, nie uciekłem z tej mapy, tylko sobie tutaj będziemy ją powolutku rozwijać. Jeżeli chodzi o serię na Old Belleron, to jak będę miał czas, to będą tam live'y. Jak nie będę miał czasu, to zrobię właśnie też taki szybki odcinek jakiś z prac, które tam będę wykonywał, bo nie będę ukrywał, że tamtą serię chciałbym już powolutku sobie zakończyć ten etap w Farming Simulatorze 22, ze względu na to, że mamy tam już ponad 330, około 340 godzin nawet przestukane, więc chciałbym sobie powolutku od tego save'a już też odejść, ze względu na to, że roczny przychód tam na tamtym save'ie to jest nawet, powiedziałbym, ponad 2 miliony. No i teraz za te 2 miliony to no jedyne co to mogę kupować więcej pól, większe maszyny albo więcej maszyn, czyli więcej maszyn, na przykład nie jeden kombajn mieć, a mieć dwa kombajny, nie mieć, nie wiem, jednego siewnika, mieć dwa siewniki, kupić więcej ciągników. I uważam, że taka gra już troszeczkę gdzieś tam traci na tej swojej wartości. Na koniec też na tej serii zrobimy taki odcinek, jak to robiłem w Farming Simulatorze 19, czyli sprzedamy wszystko i zobaczymy, ile ja tych pieniędzy tam uzbierałem. Oczywiście save zostanie w takiej formie, jakiej był, nie będziemy tego zapisywać, bo kto wie, może mnie kiedyś naleci, żeby sobie tam troszeczkę pograć. Na chwilę obecną to tyle z takiego szybkiego wprowadzenia na gospodarstwie. Jak widzicie, dajcie znać w ogóle w komentarzach, co wy sądzicie o tym ciągniku. W środku wam pokażę, o, tylko tyle, jak to wygląda. No mi się mega podoba, bo ten dźwięk tego ciągnika jest no przekozacki. Tutaj widzę, że z tym jęczmieniem nie będzie tragedii i niego tutaj troszeczkę zostanie nawet. Także mnie to cieszy, bo bałem się, że będzie mi Całkiem sporo tych nasion szło. Też nie było problemu tutaj, jeżeli chodzi o te dwa pola z wapnem. Nie poszło go aż tak dużo, około 4-5 tysięcy litrów, także gdybyście chcieli zagrać sobie na rogatkach i odpalić precyzyjny farming, to zawsze trzeba było mieć na uwadze, że to pierwsze wapnowanie pochłania naprawdę ogromne ilości tego wapna. Tutaj tak się nie dzieje. Jest to wapno w miarę tak zbalansowane na tych polach i powiedzmy, że po takich trzyletnich zbiorach, bo mniej więcej co tyle powinniście wapnować pola, to jest w miarę ok. Ja sobie tutaj dokończę te moje siewy. Mam nadzieję, że taki szybki odcinek z wprowadzenia z nowej serii na moim kanale, która się będzie pojawiać. Stwierdziłem, że te rogatki właśnie będą najlepiej się sprawdzać na takiej serii mieszanej. Czyli częściowo będziemy mieli tutaj właśnie na live'ach. Przyjdą żniwa, jakieś większe prace, będą live'y, nie będzie żniw, będą takie właśnie prace w takim stylu chociażby siewy, czy jakieś pierwsze sianokosy, pierwsze żniwa czegoś tam, zakup krów, dostawienie jakichś nowych budynków, zakup maszyn. To was zawsze najbardziej interesuje, więc nie chciałbym, żeby was takie dosyć istotne i ważne kwestie pomijały. Jeżeli się podobało, wiecie co robić, zostawiajcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, zapraszam do odwiedzania zakładki z shortsami, wbijajcie też na TikToka, Twitcha, bo tam też mamy live'y, Instagrama, linki w opisie. Trzymajcie się, do następnego, pozdrawiam. Hej, hej!